Jak zacząć nagrywać na YouTubie lub po prostu dodawać e, content do sieci i jak to robić, kiedy czujesz, że coś wewnętrznie Cię powstrzymuje, a chciałbyś to robić. I taki motyw e, był właśnie materiału, który ostatnio wrzuciłem. Jest to taka rozmowa, której mi brakowało, kiedy ja zaczynałem tą całą ścieżkę e, swoją z nagrywaniem. Brakowało mi takiego luźnego materiału, żeby ktoś po drugiej stronie usiadł przy kawie i powiedział mi, jak realnie to wygląda, zwłaszcza na początku, jakie są te pierwsze kroki i na co trzeba zwracać uwagę. I żeby nie był to materiał od jakiejś osoby, która ma już ogromne doświadczenie, miliony wyświetleń, tylko ktoś taki jak ja, który właśnie dopiero co zaczął i wie, z czym to się je i jak przełamać te takie pierwsze niepewności, pierwsze wątpliwości i po prostu właśnie jak zacząć nagrywać. No i właśnie coś takiego nagrałem. Także chyba jestem z tego materiału najbardziej dumny. Jest to około trzydzieści minut gadania, ale wydaje mi się, że warto tego posłuchać. Ja wiem, że kilka miesięcy temu chciałbym zobaczyć taki materiał, także jeśli Ty zastanawiasz się właśnie nad tym pierwszym krokiem albo chcesz to zrobić, ale coś Cię wewnętrznie powstrzymuje, no to myślę, że, że warto. I jeśli pojawią się jakiekolwiek pytania, to naprawdę chętnie też odpowiem, bo tak jak mówię, ja też dopiero zaczynam, ale już ten pierwszy krok zrobiłem, więc wielkiego doświadczenia nie mam, ale coś tam wiem. Więc yy, miłego oglądania, miłego słuchania i smacznej kawki. Do usłyszenia.